Jest prawdę, to...
Cisza na chwilę telefon. Kogo gościmy? Halo.
Halo, miałam telefon ze studia.
Kto mówi?
Ta przyszła wariatka, wariatka, psychopatka.
Zamknij mordę, kurwo, słuchaj!
Ciszej bądźcie, kurwa, no.
Zamknij pysk!
Słuchamy.
Kto dzwoni? Halo.
Nie muszę się przed tobą z niczego tłumaczyć, rozumiesz?
Dokładnie i tu masz rację i pamiętaj, że to jest ruska onuca,
Nie muszę się z niczego tłumaczyć, czaisz to?
No,
Na pewno nie przed tobą.
prowokator.
Czyli rozpoznałeś tu dziewczynę, tak?
to niech idzie do sądu, no.
Moment, wy tak się drzecie, że ja nie rozumiem, o co chodzi.
Oczywiście, że tak. No kurwa, to dzwonisz i nie wiesz, o co kurwa chodzi?
Ale to nie ja dzwoniłam.
Udajesz kurwa, że jesteś w ciąży kurwa i nie wiesz, o co chodzi?
Ty, człowieku, ty zamknij mordę, ściągaj mój krzyżyk, moje okulary, karta z portfela, na
No dobra.
Słuchaj, chcesz ściągać krzyżyk, okulary.
już.
Słuchaj, żyliśmy razem, kurwa, przez jakiś czas miałaś prawo do tego, żeby mieć dostęp do tego, żeby być menadżerką.
A, dobrze, żyliśmy razem, ty człowieku, ja to...
Nie będę z tobą dyskutować, chcesz, to ci za to zapłacę, nie ma problemu, bo ja mam pieniądze, więc wypierdalaj.
Nie, Maurycy dom. Weź, człowieku, mnie nie rozśmieszaj. Chcesz poruszyć temat pieniędzy? Człowieku, godzina 20 do mnie jakieś telefony wydzwaniają, gdzieś ja dzwonię.
Ty chcesz gadać o pieniądzach, ty lepiej powiedz o swoim dziecku.
Nie przykrzykuj mnie, bo za mało wiesz.
O swoim dziecku lepiej powiedz wymyślonym. O co swoim dziecku lepiej powiedz, a nie od pieniędzy zaczynasz.
Że co?
Wielka matka poszkodowana. Weź przestań wkręcać ludziom, dzwonić, kurwa, że
Ale co, ty?
Dredziasty, dredziasty, daj się dziewczynie wypowiedzieć i zaraz będzie...
jesteś w ciąży.
Słuchaj, po pierwsze nie krzycz do mnie.
Panie, nie przekrzykuj dziewczyny, daj się powiedzieć.
Ciszej, kurwa, Jowko, zamknij mordę, bo jak będziecie w trzech gadać, to ja nie będę was trzech, kurwa, uciszał.
O, super.
Na chwilę, dajmy się dziewczynie wypowiedzieć.
Słuchajcie, po pierwsze, ja nigdzie nie dzwoniłam, to ja miałam telefon. To raz.
Dobrze.
Kolejna rzecz. Hubert mnie naskakuje.
Co?
Robi, które robi.
Co? Co ty robisz? Co robisz?
Hubert na mnie naskakuje. Rzeczy robi, które robi. Drze się, wydziera, ucieka od problemu. No to sorry.
Ale ja przed niczym nie uciekam!
Dobra, dredziasty, na chwilę. Uporządkujmy tą rozmowę, bo bardzo... Koleżanko, jak masz na imię?
No nie bardzo chcę się przedstawić, chociaż wszystko wypłynęło i tak.
Dobrze, będę mówił Genia. Genio, powiedz nam konkrety, jak będzie...
Ja ci dam geja, nie?
Kurwa, dredziasty, zamknij tą mordę, albo kurwa cię wyprowadzę. Wyłączę ci mikrofon zaraz. Geniu, słuchaj, bo jak będziesz mówiła ogólnikowo, to wtedy nic nie wnosi to.
Dobrze, to pytajcie, bo to wy do mnie dzwonicie, a nie ja do was.
Dobrze, to dziękujemy, bo myślałem, że tu się wam rozgrzało, bo Jówko oskarża dredziastego o to, że nie płaci ci alimentów na dziecko. Czy to prawda?
Ale jakich alimentów, skoro w tym momencie dziecko się jeszcze nie narodziło, a spierdolił od problemu?
Aha, dobrze, czyli Jowko farmazoni, dobrze.
Nie, słuchaj wyraźnie. To jest jego dziecko się nie urodziło, trzeba ustalić.
Ale to czemu kurwa pierdolisz o alimentach na dredziastego, jak dziecko jeszcze nie jest
Słuchaj.
Słuchaj.
narodzone?
Kobieta jest w ciąży. Czy ona nie potrzebuje opieki, czułości, miłości,
No?
Wy jesteście pojebani
Czemu jej...
Ale ja
zainteresowania,
jacyś, kurwa.
od tego człowieka
a nie
Nie są razem.
ja nic nie chcę,
hejtu, a nie
Ale ona mówi, że nie potrzebuje.
absolutnie. Ja się po prostu brzydzę,
Nie ma żadnej czułości, niczego nie ma.
potrzebuje wcale.
że ja dopuściłam takiego człowieka do siebie. I to powiem otwarcie, ale nie pozwolę.
Nie zesraj się, wypierdalaj ode mnie, nie chcę cię znać, kurwa, nie dzwoń do mnie, wypierdalaj ode mnie, kurwa. Zostaw mnie w spokoju, nie chcę od ciebie nic. Zaczęłaś brać jakieś, kurwa, leasingi, jakieś, kurwa, iPhony mi brać, nie chcę od ciebie, kurwa, nic. Zostaw mnie w spokoju i wypierdalaj!
Ściągaj mój krzyżyk. On się zdenerwował, już jeszcze się popłacz.
Wypierdalaj z mojego życia, kurwa, i przestań dzwonić do federacji.
To ty wszedłeś w moje życie, nie ja w twoje, nie ja w twoje, człowieku.
Uspokój się, uspokój się, uspokój się.
Kurwa, chcesz mnie wrobić w dziecko, kurwa, psychopatko jebana.
Ty, tak, chcę cię wrobić. Ja nie mam, ty myślałeś, że jesteś kandydatem na męża?
Kurwa! Mogę ci podać, kurwa, 10 powodów, kurwa, dlaczego tak robisz. 10, kurwa, powodów.
No to dawaj, posłucham trzech.
Tak, no to lecimy od początku, kurwa, bo mam aż zapisane.
No. On ma zapisane.
Od 19 roku życia pracujesz w medycynie i masz dostęp do czegoś takiego, do lekarzy, żeby ci załatwić taki papier. To jest po pierwsze.
A, do lekarzy mam dostęp, żeby mi załatwili papiery.
Po drugie, wyniki, nie ma tam żadnej pieczątki ani podpisu na tych wynikach.
Hit. No wiesz co, jak się zjedziesz sobie, słuchaj.
Chuja masz, to było sprawdzone. Daj mi coś powiedzieć, mogę coś powiedzieć?
Tak? No, było sprawdzone, wykupiłam diagnostykę.
To było sprawdzone przez moją rodzinę.
Nie wiedziałam, że aż jestem tak bogata.
Geniu, bo poprosiłaś, żeby wymienił 10 tych rzeczy, a cały czas mu przerywasz.
Przepraszam, sobie masz rację, no.
To uporządkujmy tą rozmowę, słuchamy.
Wyniki, nie ma tam żadnego podpisu na tych wynikach. Moja rodzina poszła sprawdzić te wyniki do lekarza, który po prostu takie wyniki po prostu daje dla osób, dla kobiet, które są w ciąży.
Mhm. Mhm.
W którym tygodniu ciąży jesteś?
Mhm. Ty będziesz, ty, ja mam gadać, ty, wszystko czarno na białym.
W którym kurwa wieku jest, w którym tygodniu jesteś w ciąży?
9. Dziewiątym.
To czemu kurwa na badaniach jest kurwa czwarty kurwa tydzień?
No, badanie jest czwarty tydzień, ty kurwa, no bo kupiłam
I kurwa zrobiłaś to 3 dni temu? Czemu kurwa kłamiesz?
diagnostykę zrobiłam.
Czemu mówisz wszystkim?
Ale z czym kłamię?
Ja mam dowód, że wszystkim mówisz, że jesteś w 9.
Ty,
tygodniu w ciąży. Na badaniach jest kurwa czwarty tydzień, zrobiłaś to niecałe 3 dni temu.
na badaniach jest czwarty tydzień, ale ty, ja, weź mi podaj, mam zdjęcia.
To jest kolejna sprawa. Byłaś w Szczecinie. Kurwa, byłaś w Szczecinie, robiłaś badania z moją mamą, bo byłaś u lekarza, to było niecałe 1,5 miesiąca temu.
No, no.
Tam nie wyszło, że ty jesteś w ciąży.
Jakie półtorej?
Gdybyś...
Ty, człowieku, byłam w Szczecinie.
1,5 miesiąca temu.
Dobra, nawiązujemy do Szczecina, to ja ci powiem teraz tak.
Tam nie wyszło, że ty jesteś w ciąży, bo byłaś w Szczecinie z moją mamą.
Odnośnie Szczecina.
Tam nie wyszło, że ty jesteś wcale w ciąży, a mówisz, że jesteś w 9. tygodniu na badaniach, jest kurwa ten... Dziecko przy 9. tygodniu ciąży nie wygląda tak zdjęcie, to jest po pierwsze, tak dziecko nie wygląda w 9.
Aha.
tygodniu ciąży.
Chyba że jest to Jowko, no.
Tak nie wygląda.
To jest kolejna sprawa.
Jówku naładował.
Dobrze, były trzy punkty, to teraz jaki
Mówisz, że jesteś... Dobra, lecę dalej. Mówisz, że jesteś w dziewiątym tygodniu w ciąży, czyli powinno HCG wynosić 630, na badaniach jest 1800, czyli dziecko powinno być wtedy w czwartym tygodniu ciąży.
Aha, to kurwa nawet badań nie umiesz przeczytać, bo tam jest agenda.
To jest już kolejny argument. I zdjęcia pokazane na dziecku, no jest po prostu tam na tych zdjęciach to, że to dziecko nie jest w takim tygodniu. Także przestań dzwonić. A, i nie ma książeczki ciąży. Tej...
Jest! Jest, głąbie, dostałeś to, kretynie zjebany!
Zamknij się! Powiedz, nie chciałaś jej wysłać,
Dostałeś! Dostałeś!
nie chciałaś wysłać ani mojej mamie, ani nikomu z moich bliskich, nikomu...
Wysłałam głąbie tobie i twojej matce! Więc co ty pierdolisz za głupoty?
Dobra, nikomu z moich bliskich, nie, bo ty się denerwujesz, bo wiem, że wiesz, że mam rację. Do mojej mamy nie wysłałaś żadnej takiej książeczki, wysłałaś mojemu znajomemu, który do tej pory je nie dostał i mówisz, że ty to doślesz, że ty doślesz, zwlekasz już z tym tydzień, drugi tydzień, 2 tygodnie zwlekasz z tym,
O, dobrze. O, tak? Dobrze. Skoro kłamie, poczekaj, skoro kłamie, ja ci w tym momencie to podsyłam. Zamknij mordę i mnie posłuchasz.
Posłuchaj chwilę.
2 tygodnie zwlekasz z tym, żeby książeczkę ciąży dostarczyć i nie dosłałaś.
Posłuchaj chwilę, dredziasty. Dajmy Geni chwilę, dredziasty.
Koniec tematu.
Nie gada, nie gada.
No, słuchamy cię, Geniu.
Proszę bardzo, to ja w takim razie powiem. Poczekaj, nie. I skoro ja mu nie wysyłam, ja w tym momencie wysyłam screena, czy mu nie wysłałam, czy nie. I co on pierdoli za głupoty? Nie jestem tak zjebana, żeby głąb...
Teraz dopiero, a jak moja mama się kontaktowała, to czemu testu ciążowego od razu nie wysłałaś, tylko jakieś badania fejkowe wypierdal.
Wysłałam ci głąbie!
Test ciążowy, kurwa, jak jest się w ciąży, test...
Wysłałam ci głąbie! Ty jebany miałeś!
Kurwa, test ciążowy do śmieci wyrzuciłaś, pojebana jesteś? Test ciążowy do śmieci wyrzuciłaś, od razu się wysyła test ciążowy do kogoś, kurwa,
Jak wyrzuciłam? Poczekaj, jak wyrzuciłam?
Ale fajny jest jego ojciec, nie?
nikt z nas nie dostał, kurwa. Taką matką jesteś zajebistą?
Dobra, dobrze, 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 porozmawiamy.
Kolejna sprawa, kolejna sprawa, jeszcze ostatnia.
Kolejną sprawę to ty, kurwa, w celu 13 po walce masz ze mną, kurwa, sparring.
Zamknij mordę i słuchaj mnie.
Frajerze jebany, poznajesz mnie, kurwa?
Tatusiaro jebana!
Poznajesz mnie, kurwa, z celu, jak żeś pod klatką, kurwa, mnie błagał, kurwa?
To jest jej przyjaciółka. Patrzcie, jaka patola, to jest jej przyjaciółka, z takimi ludźmi się zadaje. No powiedz coś jeszcze.
Tak? Patologią to ty jesteś, kurwa, jak chlałeś, kurwa, i wszystko i do Lombardu wynosiłeś, frajerze.
Co? Ale ty z bramy jesteś, bo widzę, że tak te słownictwo, to nie będę dyskutować z tobą, bo twoje słownictwo jest takie, no powiem szczerze, no jak z bramy, nie?
No. Ty jesteś wielki, kurwa, uczony złodziej pierdolony. Przed cwelu dojadę, to cię, kurwa, matka nie pozna, ci cwelu te wszystkie dredy powyrywam.
Ja nie wiem skąd wy się wzięłyście.
Ci, kurwa,
Ja nie wiem skąd...
Czy ja mogę coś powiedzieć? Bo na razie wszyscy krzyczą, drą mordę.
Ja nie wiem skąd wy się kurwa wzięłyście, kurwa razem dobrałyście, skąd wy kurwa jesteście, kto was kurwa spłodził.
tak? Ja stara mi, kurwa, pieniądze oddaję, ty oddawaj krzyżyk, kartę jej od bankomatu z cwelu i klucz od domu, frajerze jebany.
Wypierdalaj!
Stop.
To czeka każdego
Nie chcę nic od ciebie.
Czy ja mogę coś powiedzieć?
niegrzecznego.
Ja bym też chciała coś powiedzieć, tak?
Nie chcę nic od was.
I przyznaj się, zamknij mordę,
Czekajcie!
Próbujecie mi wpierdolić ciążę i tyle.
przyznaj się, kurwa, jak twoja stara, kurwa, chleje i pijana wyzwania do ludzi. Patologia, kurwa?
Czy ja mogę coś powiedzieć, bo to chodzi o mnie, a wszyscy drą mordę.
Pozwólcie, że zjem, bo muszę sobie zrobić lekką przerwę. Nie będę dyskutować, przecież tu jest taki poziom, że zrobię sobie lekką przerwę, pozwólcie, i sobie
Ta, bo się kurwa starałeś, bo
Dobrze, już powiedziałeś, to odłóż.
zjem bananka.
Czy ja mogę coś powiedzieć? Nikt mnie nie słucha, a tu chodzi o mnie.
Słuchamy cię, geniu.
Posłuchajcie sobie tak. Pierdolenie o głupotach. Muszę bo ja mam pomysł.
Tylko prosiłbym nie ogólnikowo, tylko konkrety.
Pierdolenie. Konkretnie, dostał, poczekaj! Dostał konkretnie zdjęcia.
Konkretnie daj koleżankę, niech powie.
Nie, oni chcą z tobą rozmawiać, a nie ze mną, nie? Chodzi o to, dostał...
Nie, bo koleżanka to widziałem konkretnie mówi.
Chodzi o to, że... Dobra, masz, gadaj, proszę bardzo, chcecie z nią rozmawiać, rozmawiajcie z nią.
No bo koleżanka jest bardziej konkretna chyba od Kaczora.
No, halo.
No, co jest z tym dredziastym? Co jest z tym dredziastym? On ma te dziecko czy nie ma?
Ma, przy robieniu testu byłam kurwa naocznym świadkiem i sama z nią kurwa pojechałam po to do apteki.
Czyli wkręca.
Tak, pierwszy test robiła u mnie w domu, ze mną, żeby nie było, że test jest podrobiony i tak dalej. Wszystkie sprawy ciążowe jeździła ze mną, załatwiała moim autem, kurwa. I od tamtego czasu praktycznie siedzi cały czas u mnie na chacie.
To czemu on się nie przyznaje do tego dziecka?
No bo on się nie przyznaje, bo on twierdzi, że wszystko jest podrobione. Tak samo jak pod klatką pobił, kurwa, Paulinę. Paulina do mnie zadzwoniła. A kurwa, a co wyszło? Przed klatką mnie błagał, żebym go kurwa nie ruszała, bo kurwa trząsł gaciami, kurwa na chatę chciał jechać.
Ja mogę być tam być pajacem? <laughs> Ja idę potańczyć.
Czy tak?
Ej, Patrycja, ogólnie jeśli chcesz tak kłamać i ogólnie robić, jeśli chcesz...
Dostałeś od niej?
Ja z tobą kurwa wódki nie piłam, więc nie jestem z tobą na ty, frajerze. To jest po pierwsze.
Suko! Słuchaj, powiem ci tak.
Suka to cię kurwa zrobiła i suka cię wychowała. I Menelica przy okazji, bo najebana kurwa wyzwania.
Słuchaj, ja widzę, słuchaj, nie będę się zniżać do twojego poziomu, bo jeżeli to obrażasz moją matkę, kurwo jebana, obrażasz dziwko pierdolona moją matkę i kurwa pamiętaj jedno, za to kurwa, za te słowa nie pokaram cię ja, kurwa.
No tak, niżej, bo twój poziom jest niżej niż dno. Kurwa to cię zrobiła i kurwa to tą swoją lafiryndę nową masz. Tak? Dawaj śmiało, dawaj śmiało, ty myślisz, że ty jesteś mocny?
Wiesz? Zobaczysz kurwa, co cię w życiu spotka, kurwa, za te słowa.
Tak? Ha, nie strasz, bo się frajerze zesrasz.
Każdy, kto dotknął temat mojej matki, kurwa, źle skończył. Zobaczysz, kurwa, co się z tobą stanie.
Tak, ho, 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 się kurwa boję, się kurwa człowieku trzęsę.
Kurwa, źle skończysz. Każda osoba, która poruszyła temat mojej matki, skończyła bardzo, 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 kurwo, źle.
No. Dobrze, dobrze, rozmowy były nagrywane, jak dzwoniła najebana o pieniądze, kurwa, do niej.
Więc sklej pizdę. Ja nie będę mówić, kurwa, kim ty jesteś.
No.
Twoja, kurwa, przyjebana koleżanka chce mnie wpierdolić w ciążę.
Ta?
Więc zamknij pizdę.
No to zobaczymy. Uwierz mi, że tak ją kurwa pokieruję, że za alimenty to będziesz jebał w pasiaki celu.
Menelico pierdolona. Ciesz się, ciesz się, szmato, że ktoś cię wpuścił na tą linię w ogóle, okej? I powinnaś być,
Ta? Ta?
Dobra, dobra.
to jest twoje największe, kurwa, osiągnięcie.
Szmatę to se znajdź i wychowaj, kurwo.
To jest twoje największe osiągnięcie w życiu, że w ogóle jesteś na tej linii.
Dobra, dredziasty. Będziemy kończyć.
Będziemy kończyć. Patrycja, jeszcze chcesz coś powiedzieć? Bo będziemy kończyć.
Tak, że życzę temu cwelowi i całej tej kurwa jego fałszywej rodzinie jak najgorzej za to, że wyjebali Paulinę na pieniądze, a teraz się kurwa wypieli.
Słownictwo, kurwo! Słownictwo! Szmato jebana.
A szmata to cię cwelu zrobiła i cała szmata to twoja rodzina.
Słownictwo, ty kurwo, kurwa, z bramy pierdolona.
No.
Dobra, kończymy.
No i dobrze, wolę być kurwą z bramy niż patologią z internetu.
Kurwisko jebane. Sklej pizdę, grubasko, nara.
Dobra, kończymy.
No i dobra, pałuj się cwelu, pałuj się cwelu.
Patrycja, dzięki, pozdrów genie, trzymaj się, piąteczka.
Pałuj się, dziwko jebana.